Marcinex pięćdziesiąt pięć prezentuje.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Z tej strony oczywiście Marcin. Mamy dzisiaj wtorek, dwudziestego trzeciego sierpnia, godzina jedenasta trzydzieści. I jak widzicie, wykonujemy tutaj oreczkę pod rzepak. Orzemy działkę dziewięć hektarów, takim oto zestawem Fendt czterysta piętnaście Vario T M S z pługiem czteroskibowym obrotowym marki Kverneland, model L S dziewięćdziesiąt pięć, o ile się nie mylę. Tak to wygląda. Jesteśmy teraz na działce dziewięć hektarów, dokładnie dziewięć hektarów trzydzieści arów, z tego co pamiętam. Klasa gleby, jaka tutaj występuje, z tego co się dowiedziałem od szefa, to jest y, trzecia A, trzecia B, a także kaw-, kawałek drugiej. Także trochę taka mozaika, ale bardzo dobra ziemia tutaj jest, jak się okazuje. Bym się nie spodziewał. No i tak, pracujemy Fendtem czterysta piętnaście o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Także dzisiaj mój dzień w pracy wygląda w ten oto sposób, że jeżdżę właśnie sobie takim zestawem. Tutaj dojeżdżamy do końca. I ciach. Obracamy.
I tempomacik, ciach. Tempomat mam ustawiony na dziewięć kilometrów na godzinę. Z taką prędkością właśnie się poruszamy, taką, z taką prędkością właśnie orze. Powiem wam, że jest względnie sucho. Myślałem, że będzie jakaś wilgoć tej ziemi, ale okazuje się, że nie jest tak, jakbym, jak myślałem. Po prostu jest sucho. No ale trzeba orać pod rzepak. Nadają dzisiaj jakieś deszcze, burze, więc zobaczymy, czy uda się zmęczyć tą działkę. Działka ma dziewięć hektarów trzydzieści arów, także do orania jest trochę. Eee, co mogę jeszcze wam powiedzieć? Powiedzieć mogę wam to, że wczoraj talerzowałem ten kawałek. Eee, talerzowane było talerzówką trzymetrową e, Staltecha. Szkoda, że nic z tego nie nagrałem, bo też była bardzo fajna akcja. No ale niestety, no nie wiedziałem, że będę talerzował i nie brałem nawet ze sobą kamery. Tutaj i tak dostałem, że tak powiem, pozwolenie na nagrywanie, także mogę sobie nagrywać, że tak powiem, to, co robię. Hej, co tu dużo mówić. Ostatni film, yy, chciałem poruszyć temat ostatniego filmu z moją talerzówką. Mianowicie dziękuję wam wszystkim za tyle wyświetleń pod tym filmem i masę komentarzy. Yy, generalnie na ten moment z talerzówką jest yy, taka akcja, że położyłem po prostu na niej krawężnik i coś tam próbowałem nią robić, więc coś tam były jakieś testy z dociążeniem. Jest lepiej, ale jak to się sprawdzi w takim prawdziwym boju, to się okaże, jak będę dopiero talerzował yy, za około miesiąc yy, przed orką pod pszenicę. Mam teraz zasiany poplon, yy, groch po pszenicy. No i powiem wam, że ładnie to wygląda na ten moment, bo dostał dużo wody po siewie. Było sporo deszczy. Także spadło parę dobrych litrów, nie wiem na ile dokładnie. Teraz czekajcie, trzeba się skupić. To nie jest takie proste przesiąść się z Władimirca do Fendta i się nauczyć tego wszystkiego, <laughs> ale jakoś sobie radzę. Jeżeli Kuba to oglądasz, to oczywiście pozdrawiam. Dzięki za możliwość nagrywania. Zobaczysz, co ten Marcinek tu u ciebie na polu narobił. <laughs> Ciach, tempomacik. Także jak wspominałem wam przed chwilą, wczoraj na tym polu talerzowałem ściernisko. Wcześniej siane było tutaj wapno. E, wapno rozsiewaliśmy w ilości P P P, chyba koniec końców wyszło około czterech ton na hektar. Chociaż nie jestem pewny.
E, także było tutaj wapno rozsiewane, było wczoraj talerzowane, wczoraj tutaj e, także było rozsiewane, e, wczoraj także była rozsiewana tutaj polifoska szóstka pod korzeń, pod rzepak w ilości w dawce dwieście kilogramów na hektar. Jak wiadomo, nawozy są mega, mega drogie. Nie każdy chyba sobie będzie mógł pozwolić w tym roku na pełne nawożenie. Albo te dawki będzie trzeba ucinać, albo nie dawać w ogóle. No każdy będzie jakoś sobie radził. Ja u siebie nie wiem jeszcze, czy, czy co będę robił tak naprawdę. Z N P K chyba zrezygnuję. Dlatego mam posiany ten poplon. I no i zobaczymy, no mówię, ceny są horrendalne. Z tego co jeszcze dzisiaj czytałem artykuł, który podesłał mi kolega, to azoty Puławy zaprzestały produkcji, czy tam zmniejszyły ją do minimum, bo gaz niby zdrożał do takiego stopnia, że coś tam, nie wiem, no po prostu produkcja nawozu stanęła w Puławach. No także świetnie. Nie, że nawozy są drogie, to jeszcze będzie brak dostępności ich. Super. Wszystko idzie w takim kierunku, że nie wiadomo co robić. Ten rok, ten sezon zapowiada się bardzo, bardzo ciężki, bo ceny zbóż będą niepewne, ceny nawozów kosmiczne. Nie wiadomo, czy to będzie susza, nie wiadomo, czy to będzie jakiś, nie wiem, czy te warunki będą jakieś takie pogodowe, optymalne. Wszystko pod znakiem zapytania. Nie wiem, nie wiem. Ja u siebie po prostu posiałem teraz ten groch na poplon. Będzie on stależowany, zaorany, będzie zasiana pszenica. W tym roku spróbuję zasiać odmianę Euforia od kolegi. Także zobaczymy, no tylko czym ja tu ją wykarmię, no z azotu, azotu nie, kupy, nie kupuję, nie kupywałem. Będę czekał z tym aż do wiosny i zobaczymy, no bo ja za cztery tysiące nie będę R S M-u kupywał. Zobaczymy, co to będzie. Także orzemy i orzemy. Zaorane może mam już z jakieś trzy hektary, tak mi się wydaje, na oko. Także jeszcze dużo, dużo zostaje. Dzisiaj cały dzień, ile będzie się tylko dało, bo trzeba to dzisiaj zaorać. Mam nadzieję, że żadna burza czy deszcz nam nie przeszkodzą. Ale pięknie kryje ten pług, bardzo mi się podoba. No i pracujemy sobie fędzikiem, gwizdkiem, ja go tak nazwałem. A to dlatego, że strasznie gwizdże. Naprawdę on gwizdże jak głupi. No ale co zrobić, taki traktor.
Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale orzemy na głębokość około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech centymetrów. Chociaż do końca nie jest to jakieś miarodajne, bo, ponieważ jest tak sucho miejscami, że ten pług wyskakuje nawet na dwadzieścia centymetrów, dziewiętnaście z tego co było mierzone. No ale uśredniając takie dwadzieścia dwa centymetry myślę, że mamy głębokości orki. Musimy wysiąść i zobaczyć, co to się stało. W coś uderzyłem, chyba jakiś kamień. Wszystko całe? Coś, coś mi tu szarpnęło dokładnie w tym miejscu, od razu tylko się zatrzymałem. O, tutaj nawet widać, aż pług podskoczył. Chyba jakiś kamień musi siedzieć. Nie wiem, no coś tu w ziemi się działo, bo aż pług poderwało. Chociaż nic się nie uszkodziło. Lemiesze i dłuta całe, korpusy tak samo, nic nie pękło, także... Także na całe szczęście, no. Nie wiedziałem, że tu są kamienie na tym polu. Ja nie przyzwyczajony do tego, bo u siebie na polu nie mam kamieni. No dobra, jedziemy dalej. Się wystraszyłem trochę. Taka mała aktualizacja, mamy godzinę dwunastą czterdzieści. Przez godzinę udało się, no, zaorać znaczny kawałek. Jeden, jedna przygoda była z jakimś bodajże kamieniem, nie wiem, o coś zaczepiłem, aż pług podskoczył. Na szczęście nic się nie urwało, dłuta lemiesze odkładnie całe. Nie wiem, co to było, podejrzewam kamienia jakiegoś. Ale ładnie szarpnęło, aż się przestraszyłem. No i cóż, powoli, powoli, powoli zmierzamy się ku połowy pola. A teraz dojeżdżamy właśnie do końca przejazdu, muszę się skupić.
I lecimy dalej z powrotem. To pole nie jest za długie, więc często się robi nawroty. A na tym też, też trochę czasu się schodzi. Żeby ono było jakieś dłuższe, to mniej kręcenia się by było. No ale co poradzić. Tak ładny kawałek pola i tak. Dzisiaj za wiele z zewnątrz ciągnika wam nie nagram, no bo nie mam jak w sumie, muszę pracować. Muszę to orać, jestem w pracy, nie mogę sobie biegać z kamerą po polu. Także dzisiaj bardziej w sumie będą ujęcia tylko i wyłącznie z kabiny, to co mogę nagrać, żeby nie tracić czasu na bieganie po polu. No szkoda trochę, no bo chciałem nagrać jakieś ujęcia z zewnątrz, no ale no nie, ben, nie mogę tracić czasu, nie mogę sobie na to pozwolić, no nie, po prostu. Trzeba orać. Trzeba. No i jestem po krótkim cięciu, taka mała aktualizacja. Godzina hop, piętnasta czterdzieści. Do zaorania zostało, zostało jakieś dwa i pół hektara na oko. Może niecałe, trzy, coś takiego. No, zaorane jest już tyle. Tam po horyzont, tam pod te drzewa się to ciągnie, tutaj pod tą leszczynę. I tam do tej miedzy. Z tej strony będzie to lepiej widać. No także szmat pola w sumie. Już sporo zaorane. Na razie bez problemu, bez awarii, także jest dobrze. No i powoli trzeba będzie to kończyć. Także nie tracę czasu, tylko jedziemy. Na razie póki co prognoza pogody pokazuje, że burza, cały ten deszcz się wszystko przesuwa w czasie, opóźnia się. Także koniec końców nie wiem, kiedy będzie padać. Rozmawiałem przed chwilą tutaj z właścicielem. No i zastanawiam się, czy siać ten rzepak teraz w nocy, czy czekać, aż ten deszcz przeminie, no bo jak zasieje rzepak przed deszczem, no a później przyjdzie zlewa i go zbije, no to to będzie do przesiania. Dlatego chyba... Dlatego chyba trzeba będzie się po prostu naszykować na ten siew, ale poczekać, aż będzie pewna pogoda, no bo w takim przypadku to nie wiadomo co robić.
Na razie dokończyć to orać trzeba. No i później będziemy się, że tak powiem, martwić co dalej. Ale mi się wydaje, ja bym zrobił tak, żebym poczekał, no bo kurde, już lepiej opóźnić ten siew rzepaku ten dzień, czy nawet dwa, ale poczekać, żeby ten deszcz jak ma przyjść, to niech przyjdzie, niech to zleje teraz po orce, niż po zasianiu i zaklepie to wszystko. Przynajmniej takie jest moje zdanie. No i działeczka ponad dziewięć hektarów została skończona. Także udało się zdążyć jeszcze przed deszczem, akurat się coś chmurzy. No ale najważniejsze, że robota zrobiona. Także co? Ja kończę tego vloga, dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Na razie i cześć wszystkim.